<laughs> Czego to był tik?
<laughs> Jaki deal?
Nie. O, patrz. Pumy.
O...
Andrzej, które sobie kupić?
<laughs> Będzie... <laughs> Nie tikuj tam po cichu. Bo będzie owo na ekranie i wszyscy pracują na Imperium. Mikołaju, zacznij tę partię z owsikiem.
Ale spokojnie, ci musi załadować. Patrz, przeciwnik.
Mikołaju.
Musi załadować.
Odpal to.
Ale jak klikam na to.
To coś źle klikasz.
No ale klikam i patrz. No, a kliknę tutaj. <laughs>
Akceptuj od Jakuba D.
Kurwa.
Nie bluźnij.
Czekaj. Jakub, zaproś jeszcze raz, Jakub D.
Jeszcze raz.
<laughs> Jakubie D, zaproś.
O.
Ty ja masz Facebooka na tym?
Witam w szachach na debili.
Włamał się na to konto YKLXY. Ty kto to kurwa jest?
Dawaj, dawaj.
On chyba chce z siebie hakera zrobić. I wyjdzie kurwa.
No.
Jak haker, jak Tiger Bonzo. Weź tam nie patrz po nim, graj tę partię. W ogóle właśnie, Owsiku, ty masz na Discordzie opis po angielsku jakiś ustawiony, jakiś cytat. Powiedz mi, na chuj ty to ustawiasz, jak ty się nawet przedstawić po angielsku nie umiesz. Przecież nawet nie wiesz, co masz tam napisane.
Jezu.
Przecież to jest po polsku.
Nie tutaj, kretynie na Discordzie.
A na
Witaj wodzu,
Chyba nie
Discordzie.
pozdrawiam ze stodoły. To pozdrawiamy, panie rolniku. Niech tam się powodzi w stodole.
Co na...
O, dobra.
No, dobra. Co to jest za jakieś otwarcie?
Będę grał grę Top Rider.
O, brawo. Jakie wyczucie do tego kurwa żartu sprzed 14 lat.
<clears throat>
Life is shit and what we do doesn't matter, but I know there is a beginning and an end to our lives. Writes Kubiks. Co to znaczy, pani Kubiks?
Przetłumacz swój cytat, kurwa. Weź jeszcze raz mu to powiedz, bo zapomniał sam, że mnie zapomniał, jak to leciało.
Jak to było?
Life is shit and what we do doesn't matter, but I know there is a beginning and an end to our lives. Writes Kubiks.
No, co to znaczy?
Życie jest chujowe. Jak tak nic nie zrobisz, to tak będzie nic nie ma znaczenia praktycznie. Pozdrawiam Kubik. Chyba gdzieś tak. Nie
No,
A skąd ty wiesz?
pamiętam.
A skąd ty wiesz, co tam jest napisane?
jakoś tak okrężnie. Czołem głąby i ty wodzu.
Zrobię sobie to.
Cześć, panie Wojtyła.
Nie. Zobacz sobie na tłumaczu, bo nie pamiętam dokładnie.
Ale ja wiem, co to znaczy, ja nie muszę w tłumaczu sprawdzać.
Zostaw moje szachy!
To są figury, kretynie.
Ty on to zrobił.
Czego ty na figury...
O kurwa.
Czego ty na figury szachy mówisz?
Dobrze, Mikołaj. Szewczyk czarnymi na Owsika.
Aj, kurwa.
To jest możliwe.
Szybko poszło.
Owsiku, czego żeś tak spartaczył partię? Rewanż.
Owsik.
Rewanż.
Teraz musi nacisnąć, rewanż naciśnij, Owsik.
Rewanż.
To jest zadanie dla ciebie.
Był z tym problem ostatnimi czasy, ja pamiętam.
O kurwa.
Patrz, udało się.
Kurwa, pewnie Wojtek uczyć musiał.
I co jest z tą partią? Czego to się nie ładuje? Klukaj, że ten rewanż.
No kliknąłem. No, rewanż.
Owsiku! Akceptuj to!
Ej, już
Owsik, kliknij rewanż.
W końcu.
Wzięło mi się!
A, będziesz leczony.
Owsik się nie telepie.
Owsik się telepie. Czego ty grasz te kieleckie?
Nie.
Kretynie, obrona kielecka jest tylko dla prawdziwych wyjadaczy szachowych. To nie jest dla takich gringlów.
<laughs> Ja pierdolę.
Jesteś pojebany. Zamknął.
A że jak myślisz, uda się? <laughs> O kurwa.
Bez bluźnierstw.
O jednak nie.
Nie, bez przeklinania!
No i tak to jest dobre.
Szacha nie może być...
To piona ci zdobywa, czego tego nie brać?
No to.
No i król jeszcze będzie bez roszady. Widzisz, panie Humrakach, jak tobie dobrze tutaj? Kielczaka na szachy zaprzęgnąłem. Mikołaj, ty k***a sobie żartujesz? Gdzie ci to tam poszło?
Co ty kurwa zrobiłeś mi? A, on jest wyciszony.
Nie wiem.
Chyba Melcia wbiegła do pokoju.
Amelia k***a zębami po kablu przejechała i dostał paraliżu.
<laughs>
To.
Owsiku, spokojnie.
Co to było?
Ja wiem, że triumfujesz, jesteś plus 8, ale i tak to przegrasz. Ale wierzymy w ciebie.
O! Ale tam coś było. Chyba Melcia przez okno wyleciała.
Kurwa. Halo. A co tu się stanęło, że ja straciłem tego?
<laughs> Amelia zdała. Ty Mikołaj, czego ty żeś Amelię za okno wyjebał? Ty jesteś normalny? Krzywda jej się jeszcze stanie.
<laughs> Wypierdolicie. A gdzie ja mam Hetmana?
Czego Amelia wyleciała za okno? No gdzie?
Gdzie ja mam Hetmana?
A gdzie ja mam hetmana?
Kurwa.
<laughs>
Jaka niespodzianka! Uciekł, k***a.
<laughs>
Jak nie patrzyłeś, to ci z szachownicy ściągnął.
Ale
Gdzie ja mam hetmana?
Spierdolisz mi.
W dupie!
Ty, czemu Owsik się ruszył królem?
Ty masz takie jak to było?
A bo musiał, bo tam hetman wjechał.
A, dobra, dobra.
Ty to jakim chujem straciłem Hetmana?
Tam był szachy.
Jak ja też ci nie ruszyłem.
Jak się nie ruszyłeś, jak żeś pola k***a na F6, będzie klip nawet z tego. Ćwąglu.
No?
Nie. Co? Ci kurwa ruszyłem.
Mikołaj, będziesz leczony.
Co? No poszłem tutaj.
Nie! A gdzie ja?
Poszedłem!
Poszłem tutaj.
Zszedłem.
Kurwa, łeb mi się już lansuje od tych szachów.
Poszłem tutaj. Nie przeklinaj. Mikołaj, to jest szósta minuta szachów, szósta minuta od 2 tygodni.
Kurde, nie wiem, co się dzieje.
No może od tygodnia.
<laughs> Ja nie wiem, jak ja Hetmana straciłem.
Ale my wiemy, jesteś nienormalny psychicznie.
O kurde.
Nie klnij.
Ja nie wiem. Kurde.
Mikołaj, jeszcze jedno bluźnierstwo i adres będzie na...
A to było kurde, debilu.
Jak on tam trafił? No kur...
Będzie adres wysłany na społeczność na kartę. Na YouTubie.
Właśnie, ja muszę ankietę. Ankiety muszę wstawić. To jest fajny pomysł, żeby codziennie jakaś ankieta była. Jakiś tam shitposting będę wstawiał. Jakieś debilne głosowania. Jutro chyba wstawię, kto jest naczelnym obsraj spodnie. Będzie Loliszcz i Miki do wyboru. Ciekawe, kto wygra. Ja jestem ciekaw, jak lud zagłosuje.
Jeszcze Pierożek musi być.
Daj owsika tam jeszcze.
Ale Owsik się nie zesrał, on nie jest...
Ja nie jestem obsry.
Wiesz tego.
Ale Pierożka też tam musisz dać.
Ale Owsik nie jest znany, że sra.
Ale ja się nigdy nie zesrałem, Miki.
Ale Pierożek nie jest tego znany.
Ale przecież Pierożek przegrał ten, z Loliszczem.
Posłuchaj, są dwie osoby, które srają w gacie jak najęte.
Ale ja tylko przegrałem partię.
Jak ostatnie kurwa świnie w chlewie i jesteś to ty i pan Loliszcz. Ale Loliszcz mówi, że nie sra, więc nie mamy dowodów. No ale czasami było słychać jakieś różne niesympatyczne dźwięki z jego mikrofonu, więc mamy podejrzenia co do niego. Musimy to rozstrzygnąć w ankiecie na YouTubie.
Patrz, na kanał wszedł.
Ankieta kurwa to rozstrzygnie. Póki nie zrobimy ankiety, to się nie dowiemy, kto jest obsraj spodnie.
Loliś wszedł na kanał.
Ja muszę to wiedzieć. O,
Musisz wiedzieć, że ktoś się został w spodnie?
słyszycie? Lolis wejszedł na kanał i wyszedł.
O, wyszedł.
No, on słyszy na streamie i odpalił mikrofon, zagruzował.
O kurwa.
Wiedziałem, że on to straci. Wiedziałem. Dobra, nie mówmy o tematach kloacznych i wydzielinach stamtąd. Pierożku, <laughs> znaczy panie Lolisz oczywiście, panie Lolisz, wyjdź z kanału, nie zakłócaj partii.
Ty, ale ty owsik jesteś chujowy.
Owsiku, ty byłeś plus 8, jesteś teraz minus 6.
A, jestem debilem!
Jesteś!
No.
<laughs>
Jestem.
Nie wiem, jakim hetmana straciłem, ale...
Mikołaj, bez przeklinania, bo zbombardujemy ci dom.
Dobra. Sorry,
Ty pierdolony Mikołaju J.
Andrzej, ale po co tak robić sobie pod górkę?
<laughs> I co dalej jest?
Po co tak pod górkę robisz?
Właśnie, po co robić sobie pod górkę? Po co tak przeklinać ostentacyjnie, z premedytacją? No po co sobie robić pod górkę? Dobre pytanie, co nie?
Cipa. Nie.
Właśnie, to jest dobra podpowiedź. To jest dobra podpowiedź.
Miki, czemu oddałeś gońca?
O kurde.
A, dobra, bo tam wieża była, dobra.
To jest dobra podpowiedź do tej litery. Są trzy opcje do wyboru.
Dobra, Andrzej, byliśmy umówieni, a ty łamiesz umowę.
Właśnie, kurwa. Byliśmy umówieni, że nie będziesz bluzgał z premedytacją. Kto tu łamie umowę? To myślisz, że umowa tylko dotyczy jednej strony?
A ty pierwszy złamałeś akurat.
A sram na ciebie, kurwa, i tak mi walisz tymi bluzgami. Mi też się czasem wymsknie, ale posłuchaj. Ja to robię dla idei, a ty to robisz specjalnie.
Dla idei?
Nie no, posłuchaj mnie.
Andrzej, a ja też klnę dla idei.
Ja nic nie likuję, ty masz nie przeklinać.
I bez bluźnierstw.
No tak, no to jest cisza, morda zamknięta i lecimy do przodu.
No zobacz se w necie, panie Huwrak. My cię tu nie będziemy polskiego uczyć. Którym? Nie, to jest jakiś debil umysłowy.
Ale Mikołaj czy Owsik?
Co cię tam wzięło? Jeden z drugim, ale Mikołaj bardziej. Czego żeś gońca nie zbił?
A nie wiem. No se poszłem tam mu tak.
Poszedłem!
Poszłem, a se poszłem tam, o. Ja.
Andrzej, to na spokojnie trzeba. To ja gram z owsikiem, to co ten?
Poszedłem.
Ty jesteś głupi, Miki, naprawdę.
Ale on też nie wziął. Tam konia stracił. Zobacz, co za partia pojebana.
<laughs>
Jezus.
Jestem nienormalny.
Owsiku, czego cię tam nosi?
Ty, to jest jedna z bardziej pojebanych partii ostatnio.
Owsiku, weź taką serię tików zrób.
A nie przeklinaj!
No właśnie
Spierdaj, kutasie
Nie przeklinaj, pierożku. Nie przeklinaj!
nie przeklinaj.
Mikołaj, pierdol się.
Bo nazwisko zlikuje.
Nie przeklinaj.
<laughs> Bo co mi zrobisz?
Andrzej nazwisko zlikuje.
Nazwisko mi zlikujesz?
No kurde.
Ta, ty to
No nie.
Andrzej zlikuje.
Mikołaj możesz. Ty to tyle możesz, ile moi bracia za okupacji. A niewiele mogli.
<laughs>
Jezus.
Zostaw moje pionki,
To gońce ciulu.
O Jezus.
Patrz, zobaczysz, że może zbić.
Został z tymi czterema pionami.
Fajnie się gra z owsikiem.
Tyle masz zębów, o panie Owsiku. Też czarne i też cztery.
Ty, owsik, a wyślij swoją linię zębową.
Uzębienie, kurwa, a nie linię zębową.
A chuj to.
Wyślij swoją linię zębową.
<laughs>
<laughs> Dobra.
Ej, Mikołaj nie umie mówić, kurwa.
A już mnie łeb boli, kurwa.
Przecież jego elokwencja to jest poziom dna.
Mnie łeb boli. Ja już mi przez ciebie łeb boli.
Boli cię łeb naturalnie, to jest twój debuff, jesteś jednym kielczakiem. Co ty k***a robisz? Ty, on jeszcze promocję zaraz będzie miał.
Ty. <laughs>
Ty jesteś kielczaku?
Ale ja tu mu tak, on przyjdzie.
No dobra, w sumie, okej, dobra, to jest, dobre jest.
No ale co mu to da?
A, to nawet, no to chuj.
To jeszcze w porządku. Da se radę może kielczydło. Już go teraz masz. No i dobra, bardzo ładnie kielczusie. Nie dopatrzyłem tych wież.
Ech. Ale dobrze się trzymałem.
No, zwłaszcza, że byłeś plus 8, potem minus 6.
<laughs> No.
Brawo. Naprawdę partia godna pochwały.
Ale zobacz sobie statystyki.
Ty, jak ty możesz się chwalić ćwąglu, jak ty miałeś hetmana przewagi i żeś k***a skończył z czterema pionami? No powiedz mi to. O wsiku. Toż to wstyd.